Hej.
Jak tam?
Dobrze.
To co? Pierwszy biwak.
W tym roku w końcu się udało.
Haha. Jest super, już nie pamiętam, kiedy byłem pod namiotem chyba, no już naście lat temu.
No, a kiedy pierwszy raz byłeś pod namiotem?
Też nie pamiętam, ale to było bardzo, bardzo dawno temu i miałem chyba z 5 lat.
Widzę, że miałeś fajne dzieciństwo. Ja ci powiem, że też w sumie, no, już jako dziecko pod namioty z rodzicami, a pierwszy taki wyjazd na własną rękę, w sumie bez kontroli rodzicielskiej, to 13 lat rozbity na dziko.
No cóż, my jesteśmy z innych roczników i dawniej to wszystko było troszeczkę prostsze, na pewno bardziej dzikie, my byliśmy szczęśliwsi.
Dokładnie tak. Czasy się zmieniają, a my zapraszamy Was na odcinek, w którym opowiemy, co wziąć na biwak, jak się przygotować.
Takie podstawowe rzeczy, które każdemu z nas przydadzą się podczas namiotowania, biwakowania, obozowania, whatever.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
Jak jeździłeś z rodzicami kiedyś pod namiot, to gdzie nocowaliście?
Mhm.
Zazwyczaj gdzie rozbijaliście namiot?
Nad rzeką. No rzeką i <laughs> ten namiot, o którym wspomniałeś, to była kocia strofa, bo sam namiot ważył już chyba kilkadziesiąt kilogramów. To był kosmos, te rury, to wszystko to w stosunku do tego, co jest teraz, to był naprawdę survival. Później jeździliśmy gdzieś jeszcze do gospodarza, pamiętam. I chyba ta forma pokutuje, jest możliwa do tej pory, tak, żeby sobie u kogoś prywatnie po prostu rozbić namiot.
Tak, to jest doskonały sposób, jeżeli jesteś na przykład gdzieś w terenie, dajmy na to, robisz sobie taki rajd rowerowy po Polsce i nagle zastaje cię noc, deszcz i nie wiesz, gdzie masz nocować, no bo tak, pola namiotowego na szybko nie znajdziesz, pozostaje ci nic, tylko po prostu zadzwonić do ludzi, zapytać się, czy nie możesz na jedną noc rozbić się na ogrodzie.
No można w szczerym polu, ale faktycznie jeśli chcemy mieć jakiś tam dostęp do wody, nawet w miarę możliwości podładować telefon, to warto skorzystać.
Tak, trzeba też wziąć pod uwagę, że nie każdy ma odwagę od razu nocować na dziko, ale no, nie każdy też ma odwagę zadzwonić do kogoś i wprosić się tak naprawdę. To jest kwestia przełamania się tak naprawdę, ale powiem Ci, że można poznać ciekawych ludzi.
No tak, bo to jest wyjście na swoją posesję. No na pewno.
Często można liczyć na ciepłą kolację albo ciekawie spędzony wieczór.
Albo zimne napoje. Bart, opowiedz może o tych technikach, o tych sposobach legalnego nocowania,
Tak, jak można w tej chwili biwakować?
biwakowania w sumie, nie nocowania.
No bardzo popularne są w tej chwili tak zwane zorganizowane pola kempingowe, gdzie nie tylko namioty są, ale też właśnie kampery.
Czyli typowa komercja, tam gdzie mamy wodę, mamy...
Tak, masz prąd, masz wodę, masz dostęp do kuchni, prysznicy, masz wydzielony swój kawałek działki, na którym rozbijasz namiot i śpisz.
No tak. Działkę.
Jest pole namiotowe, dookoła wszędzie pełno sklepów, tak więc nie trzeba się martwić o zaopatrzenie.
No tak, tam jest całkiem...
Typowo luźno, komercyjnie, Ale tak, takie wakacje po prostu pod chmurką dla tych, którzy no, nie są zbyt otwarci na bardziej takie hardkorowe spędzanie czasu na łonie natury.
Pola namiotowe standardowe to już są takie pola, które są bardziej odosobnione, tak? Tam już można, nie, zazwyczaj nie można liczyć na takie wygody jak ciepła woda, jak powiedzmy dostęp do prądu. Jeśli jest to i to, to jest maks, tak?
Zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że jest pociągnięta jakaś tam jedna rura z zimną wodą. Tak jak mówiłeś, toi, toi, bo takie są wymogi, jeżeli stawiamy to pod namiot.
Sanitarne. No ale to też cały czas jest jeszcze taka w miarę forma przyjazna i dosyć miejska, bo tak jak powiedziałeś, mamy to i to, mamy dostęp do bieżącej wody w jakiś sposób. Także jeszcze to nie przybiera takiego formy typowego bytowania czy spania pod gołą chmurką.
Tak, ale tutaj akurat bym powiedział, że jest to już krok bliżej, dlatego że na takim polu namiotowym no już musisz zabrać ze sobą jakieś zaplecze kuchenne, jakaś kuchenka. Zazwyczaj nie ma blisko sklepu, czyli musisz pomyśleć też o zaopatrzeniu się w jakieś żywność.
No tak, o zaopatrzeniu, przygotowaniu się pod kątem sprzętu.
Tak jakby tego sprzętu jest troszeczkę więcej do wzięcia, ale jest to tyle bezpieczniej, że jest to gdzieś ogrodzony teren, przeznaczony do biwakowania i nie musisz po prostu kombinować z kwestiami prawnymi, czy możesz, czy nie możesz. Jedziesz, płacisz, rozbijasz, korzystasz. Jeżeli chodzi o nocowanie na dziko, oczywiście w Polsce nie jest to zabronione poza pewnymi sytuacjami. Taką sytuacją jest nocowanie w lesie, które jest absolutnie zabronione. Druga sprawa to jest nocowanie na wydmach, także nie można się rozbijać.
Mhm.
Jeżeli chodzi o parki narodowe, krajobrazowe, no to tylko też w wyznaczonych terenach. Natomiast istnieje możliwość, pewna furtka dla tych, którzy chcą spać w lesie. To jest projekt Czas w las, gdzie na stronie internetowej Lasów Państwowych możemy sprawdzić, gdzie można nocować w lesie.
Czyli są wyznaczone lokalizacje.
Są wyznaczone po prostu pola namiotowe, nazwijmy to pola namiotowe, po prostu obszar, gdzie możesz się rozbić.
Mhm.
Druga to jest pilotaż, program pilotażowy bushcraft i surwiwal, gdzie przeznaczono 65 tysięcy hektarów ziemi, w zasadzie lasów, do tego, żeby móc spędzać noc w lesie. Natomiast pod szeregiem oczywiście obostrzeń, tak, nie można na przykład nocować dłużej niż dwie noce z rzędu, znaczy należy zostawić teren całkowicie nienaruszony.
Obostrzeń i zasad. Okej. No i to oczywiście już to się zgłasza, tak? Do nadleśnictwa czy do ochronnika.
Tak, to musisz zgłosić do nadleśnictwa, gdzie masz zamiar nocować i oczywiście nie gdziekolwiek, tylko dokładnie też nadleśnictwo ci wskaże miejsce.
Nie można, ale dla tych, co chcą, wiedzą, zasięgną troszeczkę informacji, można legalnie i pod pewnymi oczywiście rygorami bytować i nocować w lesie.
Tak, te informacje oczywiście znajdziecie na stronie Lasów Państwowych właśnie pod nazwą tych dwóch projektów, czyli Czas w las i pilotaż bushcraft i surwiwal.
A teraz trochę o sprzęcie.
To co, jak jedziemy pod namiot, to potrzebujemy?
A wypadałoby wziąć namiot, aczkolwiek no niekoniecznie.
Niekoniecznie.
Jeśli nastawiamy się na szybsze, na mobilność i łatwość przemieszczania, to uważam, że tarp, czyli płachta biwakowa,
Hamak rozwieszamy na drzewie, tarp tak samo, więc ściółka leśna praktycznie zostanie naruszenia tylko tam, gdzie będziemy chodzić ewentualnie, ale to nie są jakieś tam tragiczne ślady bytowania.
drzewa nie niszczymy i tak dalej. Coś pod dupkę, karimat klasyczny, ponadczasowy. Takim rozwiązaniem, które jest pośrodku i coraz bardziej powszechnym i popularnym, jest chyba ta mata samopompująca, którą też mamy w naszej ofercie.
Ciekawym.
Mata samopompująca Snackpack. Bardzo fajne rozwiązanie. Komfort i izolacja termiczna. Po rozwinięciu ona już jest w dużej części gotowa. Można ją sobie za pomocą zaworku dopompować.
Znaczy odkręcamy i ona w zasadzie do pewnego stopnia sama zaczyna się...
Tak, samoistnie się wypełnia powietrzem. Ewentualnie możemy ją później dopompować do pożądanej twardości.
Tutaj też mamy <clears throat> śpiwór marki Snackpack.
No tu jest worek kompresyjny, który pomaga, że tak powiem, zwinąć, spakować, zmniejszyć, skompresować śpiworek do takiego stopnia, żeby był po prostu wygodny w przenoszeniu.
Zwinąć, a śpiworek.
Ten model jest o tyle fajny, że ma taką mikro moskitierę, co w naszych realiach jest kapitalnym rozwiązaniem, bo nas chroni przed tymi gadami.
O właśnie, to jest ta moskitiera. Możemy się zamknąć w tym śpiworze i nic nam twarzy nie pogryzie.
Jest lekki, w miarę ciepły i tu jest chyba komfort do plus 7 stopni, więc w zupełności wystarczy latem. To jest właśnie typowo letni śpiworek do spania. I cóż, no jeśli mamy takie podstawowe rzeczy jak miejsce do spania, coś pod dupkę, coś, żeby się czymś przykryć. Czyli przejdziemy teraz do elementów jedzenia i kuchni. Teraz jest kupa, kupa fajnych rzeczy, liofilizaty, super konserwy i tak dalej. I super przede wszystkim wyposażenie tej kuchni takiej polowej, bo mamy ultralekkie sztućce, czy to są jakieś tu wersje polimerowe, czy to są wersje tytanowe.
Tak, tak jak tutaj mamy.
Mamy super, super tak naprawdę gary kuchenne, czyli menażki.
Menażki, tak.
Menażki aluminiowe, które są wypierane oczywiście przez menażki stalowe z uwagi na ich właściwości zdrowotne, tak? Może się tak wyrażę.
No taki komplet garnków turystycznych mniej więcej wygląda w ten sposób. Znaczy to jest taki zestaw, powiedzmy, nawet prawie że rodzin, dwuosobowy akurat.
No super zestaw, mamy prawie że rodzinny, no jak dla mnie.
Mamy tu garnek, patelnię, tak więc normalny posiłek jesteś w stanie praktycznie przygotować na kuchence.
Plus jakiś palnik do tego, może to być palnik rozkładany, może to być palnik o mniej kompaktowych rozmiarach. Ja zalecam kompaktowość, bo tutaj to wszystko,
No tu jest absolutne minimum palnikowe, czyli butlę kupujesz, zakładasz i kuchenka jest Gotowa.
znaczy No tu już jest dosyć fajny, szeroki palnik, także nawet duży garnek nie spadnie. Wszystko zależy od tego, ile będziemy przebywali i jak chcemy się bawić. No i przede wszystkim, czy się poruszamy, bo jeśli chcemy się przemieszczać z tym plecakiem, to należy pamiętać o tym, że im więcej tego sprzętu większego weźmiemy, cięższego, to to wszystko trzeba jednak nosić na swoich ramionach, tak? A co do jedzenia, no to tak jak powiedziałem, jeśli chcecie jechać na dłużej i będziecie z dala od cywilizacji, to mogą być konserwy, to mogą być MRE wojskowe, to mogą być liofilizaty, coraz bardziej popularne konserwy takie preperskie naszej rodzimej produkcji.
Pod namiot. Dokładnie, tutaj mamy akurat pierś z indyka.
Liofilizaty są na pewno znacznie zdrowsze, znacznie bardziej pożywne, od cholery witamin i cóż, no i to jest przyszłość. Bart, no kolejnym elementem, który będziemy chyba omawiać, bo mieliśmy już wstępne elementy jedzenia, kuchni, to będą chyba już takie dodatki, akcesoria i narzędzia, czołóweczki.
Tak, sam używam na co dzień czołówki, jak jestem gdzieś na polu namiotowym. Świetnie się sprawdzają, nawet jeżeli jestem na polu takim komercyjnym. Momentami przejście przez gąszczlinek gdzieś tam pomiędzy namiotami bywa trudne, warto sobie oświetlić drogę, a poza tym wewnątrz namiotu
No i znowu ja bym wybierał taki mały, kompaktowe rozwiązanie, które może nie daje jakiegoś dużego strumienia, bo to jest około powiedzmy 250 lumenów, ale w zupełności wystarczy do tego, żeby oświetlić polanę, wnętrze namiotu.
tak. Chyba że jedziesz gdzieś powiedzmy większą ekipą i rozbijasz obóz, konkretny <laughs> obóz, to w tym momencie mamy tutaj takiego Fenixa CL30R. Można go na statywie fotograficznym, jak ktoś taki ma, przykręcić i mamy taką lampę
No i tu jest Bayer 1, bo przy okazji tego, że jest to latarka, jeszcze mamy funkcję powerbanku.
powerbank.
Rzeczy istotnych, apteczka. Oczywiście apteczkę możemy samodzielnie skomponować. Uważam, że nawet mała apteczka jest nam potrzebna w terenie. Wszystkie podstawowe środki opatrunkowe, żeby siebie zabezpieczyć. Tak samo, żeby zabezpieczyć się przed tymi skurczybykami, które latają.
A potrafią uprzykrzyć życie.
Oj, potrafią to bardzo.
Powiem Ci, że no, trzeba uważać z mogą, wiadomo, jeżeli chodzi o gdzieś tam tworzywa sztuczne, natomiast no, podlatują sobie.
I odlatują. Po fajna, przydatna rzecz, ona jest w większości apteczek, czyli folia NRC. My mamy akurat tutaj taką folię, która przy okazji, albo odwrotnie, to jest poncho z funkcją folii NRC. Czyli takie rozwiązanie, które możemy nosić na sobie, zapobiega hipotermii, chroni przed wiatrem, przed deszczem, czyli dwa w jednym. Możemy się zabezpieczyć przed warunkami atmosferycznymi i w razie W przy sytuacji wychłodzenia możemy sobie uratować dupę. Jeśli pozyskujemy wodę z nieznanych źródeł, aczkolwiek no też nie może to być do końca nieznane źródło, czyli po prostu z rzeki, tak, ze strumyka, warto ją przefiltrować, wygotować i dla osób, które faktycznie będą Mogą znaleźć się w sytuacji, że nie będą miały dostępu do wody z takiego sprawdzonego źródła, warto zaopatrzyć się we filtr.
Nóż. Nóż jest potrzebny. To jest narzędzie, bez którego nie przygotujemy sobie chociażby nawet najprostszego posiłku.
Oczywiście. Nóż to jest podstawowe narzędzie, które znane jest człowiekowi chyba od 70 tysięcy lat. My stoimy ścianą za tym, że to jest narzędzie, które jest nam po prostu potrzebne. Może to być scyzoryk, ale scyzoryk troszeczkę z uwagi na swoje rozmiary i składane ostrze ma mniejsze możliwości.
Ale wiesz, scyzoryk może być potrzebny do pewnych napojów chłodzących.
Mamy coś jeszcze tutaj ze szpeju. Wiesz co, przejdziemy chyba teraz do takich rzeczy trochę improwizowanych, które warto ze sobą zabrać w teren. Polecam, żeby sobie wziąć trytki, trytytki, zipki, opaski zaciskowe, jakkolwiek to nazywamy. Taśma naprawcza, którą możemy po prostu nawinąć na kartonik. <laughs> To też się przydaje. Może nie w takiej dużej formie, wystarczy przelać nieco kremu z filtrem do mniejszej butelki.
Sznurek na przykład jest ważny.
Jakikolwiek.
Rozbijamy namiot, zawsze warto gdzieś rozwiesić ręcznik, jak wychodzimy, chociażby nawet do tak prostej sprawy. Naprawa, prawda, olinkowania namiotu też się przyda.
Może to być linka dynima, która oczywiście jest solidniejsza, może to być parakord.
Tak.
Nic się nie stanie, jak weźmiemy sznurek do prania.
Myślę, że to jest ważne, żeby zabrać ze sobą chociażby taki worek na śmieci, reklamówkę, cokolwiek, żeby posprzątać po sobie.
Po prostu posprzątamy swoje po sobie. Folia.
Warto zabrać ze sobą cienką, chociażby nawet taką grubszą folię malarską. I taka folia dodatkowo zabezpieczy nam namiot przed przemoknięciem. Właśnie, odnośnie deszczu. Pamiętajcie, namiot należy okopać.
Namiot też warto postawić na wyższej części terenu. Starajcie się stawiać namiot w takim miejscu, żeby nie nalała wam się woda do środka. Cóż, Bart, wydaje mi się, że nasza przygoda z biwakowaniem zbliża się do końca, ale ty miałeś coś naszym widzom jeszcze do powiedzenia odnośnie ciekawego projektu, który będzie miał miejsce w sierpniu.
Tak, w sierpniu chcemy przygotować dla Was taki odcinek, gdzie będziemy odpowiadać na Wasze pytania.
Q&A.
Q&A.
Ej, przepraszam.
Dokładnie. Tak więc czekamy na Wasze pytania. O co chcecie, w zasadzie o przyszłość kanału, jakie mamy plany, możecie też podsunąć nam jakieś pomysły.
Sugestie,
Dokładnie. Chcemy tworzyć ten kanał razem z Wami, tak więc czekamy i w sierpniu postaramy się na te wszystkie tematy odpowiedzieć.
na ile potrafimy.
A tymczasem dziękujemy Wam za uwagę.
Do zobaczenia i mam nadzieję, że kolejne programy będą równie piękne, co dzisiejszy.
Tak. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o tym, żeby walnąć.
Naszego dzwonka.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.